No cześć, chciałem przedstawić y, krótkie, y, szybkie wrażenia z rozgrywki. Jest to dokładnie kilka godzin po uruchomieniu gry, więc y, wydaje mi się, że to y, już wystarczy, aby coś o tej grze powiedzieć. Y, no, gra kupiona w Biedronce za kilkadziesiąt złotych, trzydzieści dziewięć złotych bodajże. Y, na razie wygląda bardzo fajnie, muszę powiedzieć. Gra jest ciekawa, no chociaż nie jest to dla, gra dla każdego, no ma swoje minusy. Należy tutaj nastawić się na, na eksplorację swobodną, yy, questy dodatkowe i poboczne, głównie walkę yy, i ciekawe tutaj różne zapętlenia. Oczywiście tak, mamy rozbudowany interfejs, możemy dopasowywać uzbrojenie, one się zmienia, możemy również je ulepszać. Zobaczmy sobie tutaj. Możemy sobie ulepszać każdą, każdą broń o różne dodatkowe elementy. Hmm. Oczywiście broń y, do walki mm, z bliskiego dystansu lub tak, w tak zwanej technice łotrzyka oraz broń y, miecz dwuręczna. Mamy też kusze, pancerze. Wszystko tu bardzo fajnie wygląda. Jest tutaj dużo fajnych rzeczy do oglądania. Mamy trzy drzewka rozwoju. Rozwijamy wojownika, tropiciela i piromantę. Tak to wygląda. Więc jest na co punkty wydawać. Możemy też rozwijać postać ogólnie, zwiększając różne umiejętności. Ogólnie wygląda to bardzo fajnie. Gra jest to, jest to gra studia, które stworzyło wcześniej grę Mars War Logs. Przejdźmy sobie tutaj kawałeczek dalej, w drugą stronę. Zobaczymy, jak wygląda walka. To jest tylko poglądowy filmik, żeby pokazać, na czym polega rozgrywka. Oczywiście questy zbieramy w miasteczkach. Główna linia fabularna no, jest dosyć ciekawa, ale tutaj nie będę o tym mówił. Przejdziemy sobie, spróbujmy się dostać tam. Musimy przejść tutaj.
My respects, General, sir.
Name, rank, and mission, soldier, and make it fast.
Pri- Private Bumpkin, General, sir, assigned to the Northwest Gate to prevent any intrusion, intro, intradition, extradi... Keep them monsters from getting into the village, General, sir.
No już widzimy, że gra tutaj jest pełna ironii i ma dystans do siebie,
Private Bumpkin? Are you fucking with me?
No, General, sir.
ale jest, jest bardzo fajna.
That is the name Boss Guard Mason gave me because it's True, I, I am from the country, sir.
I see. See you later, soldier.
Hmm, see you later. Okej, ruszamy dalej. Jeżeli ktoś szuka y, takiej gry R P G w stylu, w takim starym stylu, y, skupionej głównie na walce, rozwiązywaniu zagadek, questów, no to to jest bardzo fajny tytuł. Polecam każdemu, możemy przyspieszyć. No, rozpędzimy się troszkę. Jeszcze pokażę, jak wygląda mapa. Jak wygląda mapa akurat tego tutaj świata. Zostawmy to tak. Idziemy dalej. Możemy przeszukać. Gra jest porównywana do pierwszego Wiedźmina, ale myślę, że on miał więcej tutaj problemów, na początku przynajmniej. To jest całkowicie też inny klimat, są inne czasy, ale, ale myślę, że ta gra również może znaleźć sobie rzeszę fanów. Tym bardziej, że do kupienia jest naprawdę za, za takie pieniądze, które aż po prostu żal nie kupić. Dobra. Eksploracja. Przejdziemy sobie tutaj. Ścieżka w ruinach. Zobaczymy zaraz, jak to tam będzie. Chcę tylko jeszcze walkę pokazać, jak to tutaj wygląda. Oczywiście jest też crafting. Możemy tworzyć, możemy tworzyć przedmioty. Buchające pułapki, bełty do kuszy, jak na razie przynajmniej. Stwórzmy sobie może jeszcze bełty do kuszy. Chociaż jedną. Tak. Na chwileczkę myślę, jakaś walka się tutaj pojawi, więc mamy dwie możliwości poruszania się. W trybie możemy się skradać. Wtedy walczymy dwoma sztyletami. Lub oczywiście za pośrednictwem, tam założyłem pułapkę. Dobra, spróbujmy tam jakiegoś przeciwnika podejść. Jest tutaj dużo przeszukiwania takiego, takiego właśnie mięska er pe gowego. Jak ktoś lubi takie rzeczy, to tutaj będzie w niebo wzięty. O, ja tutaj trochę tak... O, mamy stwora. Za chwilę będziemy mieli walkę.
Dobra, jeden padł, ale ja już też muszę tutaj wziąć szybko miksturę leczniczą. Walki są trudne, tutaj naprawdę trzeba uważać. O, tutaj trochę... A. O, towarzysz padł. Wykorzystajmy tę pułapkę, okej. Za mało punktów. Okej, udało się. Udało się. O, a tutaj będzie leczył. Przeszukajmy to wszystko. No tak, widzicie, tutaj walki są bardzo trudne. Trzeba cały czas używać mikstur. Okej. Ale przez to gra jest dosyć satysfakcjonująca dla, dla każdego, który szuka wyzwania w grze. No to jest, to jest ciekawe tutaj. Znaczy już mam nadzieję, że pokazałem, o co tutaj chodzi mniej więcej. No, gra jest ciekawa. O, to mamy następnego przeciwnika. Spróbuję go podpalić i... Okej, jest. Jest pokonany. Idźmy dalej. Tak to wygląda. Grafika jest też ciekawa. To jest, wiadomo, no nie jest to... Nie jest to jakiś, prawda, poziom Wiedźmina trzeciego, ale
These poor guys are dog meat, but their equipment still seems to be in good shape.
mamy mikroquesta. To taki quest dodatkowy.
Mason will be relieved that his men didn't make too much of a mess of their weapons and equipment.
Okej.
Ale według mnie grafika jest ok, tutaj naprawdę nie ma się czego przyczepić. Yy, gra jest oczywiście... Ła. Mamy też taki super cios, możemy go naładować. A. Mamy te stwory. O, jest. A. Nie trafiłem, niestety. Jest, pokonany. Yy, zdobywamy za wszystko punkt doświadczenia, więc tutaj jest bardzo to fajne. Ta gra jest podobna do pierwszego Gothica. Zarówno jak pod względem mechaniki, jak i niektórych rozwiązań, co może również się podobać. Jeżeli komuś podobała się gra y, twórców tego studia, twórców, y, twórców gry Mars War Logs, no to tutaj będzie po prostu czuł się jak w domu. No to tyle. Y, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne moje filmiki.